Dzień dobry. Kiedy mamy już zaprogramowany palec administratora, czyli potocznie tak mówiąc palec master, możemy przystąpić do programowania użytkownika. Aby to wykonać, musimy wprowadzić czytnik w tryb serwisowy. Przeciągamy wcześniej zaprogramowany palec administratora i musimy doprowadzić czytnik do pozycji LU. Bo jak widzimy, jak tutaj przeciągamy sobie palec, nam tutaj ten czytnik zmienia różne komunikaty, który każdy jest oczywiście za coś odpowiedzialny, ale my chcemy zaprogramować użytkownika, a za ten zaprogramowanie odpowiedzialne jest LU. Kiedy mamy już wyświetlone LU, przykładamy i przytrzymujemy dowolny palec, tak o właśnie teraz miga, i pojawia się nam komunikat U, czyli użytkownik pierwszy. No i przystępujemy do programowania użytkownika. Przeciągamy palec użytkownika i tak jak w przypadku administratora, tak długo, aż zgaśnie nam żółta dioda i pojawi się zielona dioda. 0,1 świadczy o tym, że palec użytkownika jest zaprogramowany. Ale teraz uwaga. Samo zaprogramowanie czytnika nie spowoduje, że system kontroli dostępu będzie działał. Możemy to zobaczyć. Przeciągnę palec użytkownika, zapali się C1, czyli odczytanie użytkownika, 0,1 odliczanie. Silnik nie wyjechał. Co należy zrobić? To jest właśnie najczęściej popełniany błąd albo taka rzecz, o której producenci czy instalatorzy zapominają. Musimy sparować czytnik z odbiornikiem, ponieważ to, że tutaj jest przewód, nie świadczy o tym, że to się komunikuje razem. Komunikacja między sterownikiem a czytnikiem odbywa się drogą radiową. A żeby to zrobić, jak już mamy zaprogramowany palec użytkownika, musimy wcisnąć tutaj przycisk. Widzimy, zapaliła się zielona dioda na sterowniku, a następnie przeciągamy palec do otwierania, czyli palec użytkownika. Widzimy tutaj dioda miga i zgasła. Teraz mamy czytnik ze sterownikiem połączony w parę. I teraz, gdy przeciągniemy palec użytkownika, silnik się wysunie, odryglowując tym samym zamek.